Warszawska Wigilia z dostawą to nasze wspólne przedsięwzięcie Ratusza oraz Fundacji Wolne Miejsce. Przygotowujemy sześć tysięcy paczek dla warszawiaków, dla tych w trudniejszej sytuacji, dla seniorów, dla osób z niepełnosprawnościami, tak żebyśmy mogli im tę paczkę przed Wigilią dostarczyć do domu. Jak Państwo widzieli, trochę słodyczy, pasztet, barszcz, drożdżówka, te rzeczy, które przydadzą się na święta, ale również poradnik, jak używać w sposób sensowny lekarstw. To nasza wspólna inicjatywa, bo chcemy dotrzeć do tych wszystkich warszawiaków i warszawianek, którzy w święta potrzebują pomocy. Chciałem serdecznie podziękować i Fundacji Wolne Miejsce, ale również wszystkim wolontariuszom, którzy dzisiaj ze mną pakowali paczki. Mam nadzieję, że dotrą one szybko do wszystkich potrzebujących.